Witam serdecznie. Przed Wami dzielenie pisemne. Oczywiście, żeby poprawnie wykonać dzielenie, wystarczy stosować się do pięciu kroków, które zaprezentowałam na dłoni po prawej stronie. Moi drodzy, zaczniemy. Pytanie, które należy sobie zadać, to oczywiście ile mieści się siódemek w ósemce. Czy jest to w ogóle realne? Oczywiście, że tak. No to odpowiadamy na to pytanie. W ósemce siódemek mieści się jedna i zapisujemy nad pytaną liczbą. Co robimy dalej? Kolejny paluszek mówi, że mamy pomnożyć. Mnożymy oczywiście tą liczbę, którą zapisaliśmy, razy siedem. Następnie wynik zapisujemy pod pytaną liczbą, czyli w tym miejscu. Kolejny paluszek mówi, że mamy odjąć, więc odejmujemy sposobem oczywiście pisemnym. osiem odjąć siedem to jeden. Następnie kolejnym krokiem jest paluszek ostatni, czyli spada kolejna cyferka. Spada nam piątka. Oczywiście musi spadać tylko jedna cyferka, nie można od razu zrzucić dwóch. I dopisujemy tą piątkę tuż przy wyniku naszego odejmowania. I następnie, gdy już spadła nam ta cyferka, musimy pamiętać, że czynność wykonujemy jeszcze raz, czyli jak otworzymy całą rączkę, wówczas okazuje się, że czynność należy wykonać od samego początku, pytając się tym razem o naszą piętnastkę. Czyli zapytajmy się, ile w piętnastce mieści się siódemek, czyli jest to pierwszy paluszek. Oczywiście dwie. Zapisujemy nad kreską. Następnie ponownie jak poprzednio mnożymy dwa razy siedem, czternaście. Wynik zapisujemy pod pytaną liczbą czternaście. Następnie odejmujemy piętnaście odjąć czternaście jest to jeden i spada nam kolejna cyferka trzy. I ponownie czynność wykonujemy od początku, czyli pytamy w trzynastce ile mieści się siódemek. Oczywiście tutaj zmieści się tylko jedna. jeden razy siedem to oczywiście siedem. Zapisujemy pod trzynastką i odejmujemy. trzynaście odjąć siedem jest to sześć. I na koniec znowu spada nam kolejna cyferka, czyli cztery. Dopisujemy do naszego wyniku. I ponownie zadajemy pytanie, czyli ile w sześćdziesięciu czterech mieści się siódemek?
No oczywiście troszeczkę trudniejszy rachunek, ale myślę, że wiecie, że jest ich tam dziewięć. Zapisujemy nad cyferką, która spadła, czyli nad czwórką. I ponownie, moi drodzy, jak poprzednio, mnożę. dziewięć razy siedem jest to sześćdziesiąt trzy. I ponownie odejmuję. sześćdziesiąt cztery odjąć sześćdziesiąt trzy, czyli jeden. I w tym momencie zauważcie, że skończyły nam się cyferki. Czy może coś nam spaść? No oczywiście na tym etapie powiem Wam, że nie. Na tym etapie kończymy już nasze dzielenie. W takim razie, co to jest ta jedynka, która nam tutaj została? Otóż jedynka, która nam zostaje z dzielenia i kończy się już liczba, czyli nie otwieramy ostatniego paluszka, jest to oczywiście reszta z naszego dzielenia. Gdzie zapisujemy przeważnie tą resztę? Tą resztę przeważnie zapisujemy nad kreską obok naszego wyniku. Albo możemy dopisać R z kropeczką jeden, albo po prostu jeden. W takim razie, jak zapiszemy nasze dzielenie, nasz wynik naszego dzielenia? osiem tysięcy pięćset trzydzieści cztery podzielone na siedem jest to tysiąc dwieście dziewiętnaście, reszty jeden. Spójrzmy na kolejny przykład. Oczywiście czynności wykonujemy tak samo, czyli pytamy się, ile w jedynce mieści się ósemek. I tu się okazuje, że jedynka jest za słaba, żeby zmieściła w sobie choćby jedną ósemkę. Dlatego musi poprosić o pomoc kolegę, czyli pytamy się o podwójną liczbę, czyli jeden i zero, czyli dziesięć. Czyli teraz, gdy jedynka z kumplem zerem mogą tworzyć silną liczbę, pytają się, ile mieści się ósemek w tej właśnie dziesiątce. Oczywiście każdy się domyśla, że jedna i spójrzcie, że zapisuję tą jedynkę nad ostatnią cyferką pytanej liczby, czyli nad zerem, a nie nad jedynką. Porządek w dzieleniu jest bardzo ważny. Jeżeli panuje tu bałagan i wielki chaos, wtedy dzielenie jest nieczytelne i można popełnić błędy. Oczywiście zaczynamy mnożyć, czyli jest to paluszek numer dwa. Wymnóż. jeden razy osiem to osiem i również ostrożnie trzeba zapisać nad ostatnią cyfer, pod ostatnią cyferką, czyli pod zerem. Wykonujemy odejmowanie. Oczywiście dziesięć odjąć dwa, osiem to jest dwa. I ponownie spada nam cyferka zero.
do naszego wyniku. dwadzieścia. I zadajemy ponownie pytanie, czyli ile w dwudziestu mieści się ósemek? Oczywiście chwila zastanowienia i już wiemy, że dwie. Zapisujemy, czyli paluszek numer dwa. Następnie paluszek numer trzy mówi teraz wymnóż, czyli mnożymy dwa razy osiem, szesnaście. I ten wynik należy zapisać pod pytaną liczbą. Kolejny paluszek mówi, że po mnożeniu należy odjąć. dwadzieścia odjąć szesnaście, cztery. I spada oczywiście kolejna cyferka, cztery. I znowu ponownie zaczynam pytać, czyli w czterdziestu czterech ile mamy ósemek? No chwila zastanowienia, moi drodzy, no i oczywiście tabliczka mnożenia, że pięć. I ponownie po zapisaniu zaczynamy kolejny, trzeci paluszek mówi mnożyć. pięć razy osiem, czterdzieści. Następnie odejmujemy i wynikiem odejmowania jest cztery. Spada kolejna cyferka, osiem. I ponownie zadajemy pytanie. W czterdziestu ośmiu ile mieści się ósemek? No i znowu tabliczka mnożenia i okazuje się, że sześć. I ponownie mnożymy. sześć razy osiem, czterdzieści osiem. I ten wynik zapisuję pod spodem. Odejmuję. Okazuje się, że tutaj nie mamy reszty. Czyli mówimy, że dziesięć tysięcy czterdzieści osiem dzieli się przez osiem bez reszty, albo po prostu, po prostu się dzieli. Czyli dziesięć tysięcy czterdzieści osiem podzielone na osiem to jest po prostu tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć. No dobrze, jedźmy do ostatniego przykładu. Tu widzimy dosyć duża liczba, trzydzieści jeden tysięcy dwieście podzielić na dwanaście. Ojoj, liczba dwucyfrowa. No ale nie poddajemy się, jedziemy. Pytamy się o trójkę. Czy w trójce zmieści się dwunastka? No nie, przecież to jest za słaba liczba. Więc co robimy? Bierzemy naszego kolegę jedynkę i spróbujmy zapytać się, czy może trzydzieści jeden jest na tyle mocna, żeby pomieścić w sobie dwunastkę. Okazuje się, że tak. Gdyby nie była, wzięlibyśmy do kolek-, do kolekcji jeszcze jednego kumpla, czyli dwójkę. Ale w tym momencie nie ma tu takiej potrzeby. trzydzieści jeden zmieści w sobie dwunastkę. Pytanie, ile razy?
No i tu, żeby oczywiście ułatwić rachunki, należy gdzieś sobie z boku na kartce zapisać, że podejrzewamy, że może dwa razy. I sprawdźmy. dwa razy dwa to cztery. dwa razy jeden to dwa. Okazuje się, że dwadzieścia cztery. Gdyby ktoś nie był pewien, szybciutko wykonuje dwanaście razy trzy. trzy razy dwa, sześć. trzy razy jeden, trzy. I oczywiście okazuje się, że w trzydziestu jeden dwunastka zmieści się, uwaga, dwa razy. Zapisujemy wynik dwa nad ostatnią cyferką pytanej liczby. dwa razy dwanaście, mamy tu gotowy wynik, bierzemy go, dwadzieścia cztery. Dlatego warto gdzieś sobie z boku to obliczać, ponieważ później mamy taką mini ściągę dla naszego dzielenia. Oczywiście odejmujemy trzydzieści jeden odjąć dwadzieścia cztery, możemy to wykonać sposobem pisemnym jeden odjąć cztery. Oczywiście za słaba, idę do kumpla, trójka pożyczy mi jedynkę, stanę się jedenastką, jedenaście odjąć cztery to jest siedem i dwa odjąć dwa, no to oczywiście zero. Jedźmy dalej. Po odjęciu należy użyć ostatniego paluszka, czyli spada kolejna cyferka, dwa. I ponownie zadajemy pytanie. W siedemdziesięciu dwóch ile mieści się dwunastek? No i widzimy, że na pewno nie dwie, nie trzy, bo to jest trzydzieści sześć jak trzy razy. Więc może zadajmy pytanie, może dużo, dużo więcej. Zapytajmy się o sześć. Widzimy, że trzydzieści sześć, no jakbyśmy zrobili jeszcze raz tyle, to może by starczyło. Sprawdźmy. dwanaście razy razy sześć. sześć razy dwa to jest dwanaście, jeden dalej. sześć razy jeden to sześć i jeden siedem. Słuchajcie, idealnie. Czyli mamy sześć dwunastek. sześć razy dwanaście i widzimy siedemdziesiąt dwa. Odejmujemy. Po odjęciu nie mamy żadnej liczby, ale to nic nie oznacza, że oczywiście musi spaść zero. W zerze dwunastka mieści się zero razy, co muszę oczywiście zapisać. zero razy po dwanaście, no to zero. I tu pojawiają się same zera i ponownie spada mi zero i ponownie, moi drodzy, tak samo jak poprzednio, no zero, czyli dwanaście razy zero to zero, po odjęciu jest zero. Czy musiałam wykonywać te czynności? No oczywiście, że nie. Mogłam od razu zauważyć, że jak na końcu zostają mi same zera, to mogę je po prostu dopisać nad kreską i skończyć dzielenie.
Moi drodzy, mam nadzieję, że tutaj dzielenie jest troszeczkę już łatwiejsze. Pamiętajcie o pięciu krokach poprawnego dzielenia, a wszystko będzie jasne. Życzę powodzenia i oczywiście piątek, szóstek na sprawdzianie. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.